Pierwszego dnia tygodnia przyszły kobiety skoro świt do grobowca, niosąc przygotowane przez siebie wonności. Zastały kamień odtoczony od grobowca. Kiedy weszły, nie znalazły ciała Pana Jezusa. Gdy tak stały bezradne, pojawiło się przy nich dwóch mężczyzn w lśniących szatach. Lęk je przeniknął, więc pochyliły głowy ku ziemi. A oni odezwali się do nich. Dlaczego wśród martwych szukacie żyjącego? Nie ma go tutaj, bo zmartwychwstał. Moi kochani, Wielkanoc to uroczyste świętowanie zmartwychwstania Chrystusa. Chrystus po okrutnej męce i śmierci krzyżowej powstał z martwych. Granica śmierci jest odwiecznym kresem ludzkiego życia, którą wszyscy przechodzimy w jedną stronę, to znaczy z życia ku śmierci. Tylko Chrystus zmartwychwstał. Po śmierci stanął żywy. Zmartwychwstanie Chrystusa podkreśla wielkie znaczenie tego doczesnego życia. Dlatego jest ważne, abyśmy je dobrze przeżyli. Wielokrotnie i mnie się zdarzyło mówić, że aby dobrze żyć, trzeba się modlić. Ale wiem, że ktoś może potraktować modlitwę jako zobowiązanie prawne do mówienia określonych wierszy. Gdy tylko tak się modlimy, to trudno jest nam rozpoznać działanie Boga w naszym życiu. Niektórzy z nas wiedzą, że jako duszpasterz przedsiębiorców propaguję spotkanie zarządów w firmach w oparciu o modlitwę różańcową. Istotą tego sposobu jest połączenie rozmowy opartej o Pismo Święte z różańcem. Jest to potężne narzędzie dla wierzących przedsiębiorców. Poświęciliśmy temu ostatnią konferencję w minionym roku, a także w tym nadchodzącym, obecnym roku na jesień, kolejna konferencja Bóg, Rodzina, Firma, Hojność będzie zgłębiać to zagadnienie. Ale jestem głęboko przekonany, że taką metodę rozeznania w oparciu o różaniec i Słowo Boże mogą wykorzystywać nie tylko przedsiębiorcy, ale każdy wierzący katolik. Jestem pewny, że już wielu to robi. Chrystus zmartwychwstał, jest z nami, dajmy Mu kierowniczą rolę w naszym życiu i słuchajmy Go wiernie, także na różańcu. Radosna uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego przedłuża się w oktawę zakończoną Niedzielą Miłosierdzia Bożego. Chrystus powiedział do świętej siostry Faustyny, że głoszenie Miłosierdzia Bożego jest w obecnych czasach najważniejsze.
Dlatego chcemy pomóc siostrom Matki Bożej Miłosierdzia w Kiekrzu wybudować kaplicę w miejscu objawienia się tutaj Pana Jezusa, aby godnie to miejsce uczcić. Zapraszam chętnych, którzy chcą, aby na nich spełniła się Jezusowa obietnica dotycząca tych, którzy szerzą Jego miłosierdzie, aby w najbliższych miesiącach mogła ta kaplica powstać. Niech was wszystkich modlących się o Boże miłosierdzie Bóg wysłucha. Miłosierny Chrystus prawdziwie zmartwychwstał i nam daje udział w swoim zmartwychwstaniu. Alleluja!